Dzień dobry, nazywam się Kacper Rytel. Jestem beneficjentem Stowarzyszenia Lokalnej Grupy Działania Tygiel Doliny Bugu. Dzięki dotacjom stowarzyszenia udało mi się uruchomić działalność gospodarczą, pracownię stolarską Rytel w 2020 roku. W pracowni stolarskiej wykonujemy przede wszystkim meble personalizowane, czyli kuchnie, szafy, garderoby, regały na książki, a także elementy wyposażenia wnętrz, to jak drzwi, schody, panele ścienne. Czasami też podejmujemy się projektów nietypowych, na przykład ściany z ukrytym przejściem do sejfu, czy na przykład ostatnio zrealizowaliśmy bramę drewnianą z ukrytym systemem otwierania skrzydłowego. Myślę, że dotacje wykorzystaliśmy bardzo precyzyjnie i efektywnie. Dzięki dotacji zakupiliśmy maszynę do wykańczania obrzeży płyt drewnopochodnych, zainstalowaliśmy instalację odwirowania, odpylania, a także zakupiliśmy oprogramowanie do wspomagania prac projektowych i wspomagania produkcji. Klientów pozyskujemy głównie poprzez polecenia zadowolonych klientów. Myślę, że to jest najbardziej powszechna forma marketingu w tej branży. Możecie nas znaleźć również na naszym profilu na Instagramie, a także na naszej stronie internetowej. Konkurencja w tej branży jest bardzo wysoka. Myślę, że w samej okolicy mamy kilkanaście, kilkadziesiąt zakładów. Wyróżnić się jest bardzo trudno. Myślę, że aby zbudować ciekawe portfolio, potrzeba naprawdę wiele lat wysiłku. Nasze usługi realizujemy na terenie województwa podlaskiego i mazowieckiego, ale jesteśmy otwarci na realizację w całej Polsce, a także wysyłamy nasze produkty za granicę. Nasza firma wyróżnia się dbałością o detale i wysoką precyzją wykonania. Przykładamy wagę do obsługi klienta tak, aby nasz produkt był wysoce personalny, estetyczny i ergonomiczny. Są różne metody współpracy z naszą firmą. Można przyjść do nas z gotowym projektem od architekta, projektanta, można przyjść z własnym szkicem, pomysłem, a jeśli nie wiecie, czego potrzebujecie, to możecie przynieść fotografię tego, co Wam się podoba, a my na podstawie tego opracujemy projekt, wizualizujemy i wykonamy. Zawsze przygotowujemy dokładną dokumentację wykonawczą, a następnie omawiamy ją z klientem. Omawiamy wszystkie aspekty techniczne, wizualne i ergonomiczne, tak aby klient nigdy niczego nie kupował w ciemno. Nie przestajemy się uczyć, poprawiamy naszą działalność w każdym jej aspekcie, poszerzamy wiedzę, pomysły, rozwiązania i wzornictwo. Polecam skorzystanie ze wsparcia Stowarzyszenia Lokalnej Grupy Działania Tygiel Doliny Bugu. Być może dotacja pomoże Wam zrealizować fajne pomysły, wykorzystać Wasz potencjał, zaspokajając przy tym potrzeby lokalnych klientów. Jeśli potrzebujecie mebli na wymiar, to serdecznie zapraszam.